Cześć, z tej strony Miły, witajcie na moim kanale. Co powiecie na szybki obiad z azjatycką nutą? Jeżeli jesteście ciekawi, jak zrobić tego kurczaka z makaronem ryżowym, to zapraszam. Przygotowanie tego dania nie zajmie nam więcej niż dwadzieścia minut. Jeżeli jesteście gotowi, to zaczynamy. Na początku, żeby przyspieszyć sobie cały proces e, robienia tego e, obiadu na patelni, najpierw przygotujemy sobie wszystko, czyli wszystko sobie pokroimy. Zaczynamy sobie od pora. Pora siekamy sobie w plastry, e, więc kroimy wszystko, układamy sobie na desce, a potem będziemy po prostu e, po kolei wrzucać. Ok, pora mamy posiekanego, pokrojonego w plastry, więc przesuwamy sobie go na desce. Postaramy się wykorzystać jak, jak najmniej, yy, pobrudzić jak najmniej yy, rzeczy, które będą nam tutaj potrzebne. Teraz pokroimy sobie imbir. Spróbujemy wszystko umieścić na desce, potem przerzucimy to na patelnię w po odpowiedniej kolejności. Ja Wam pokażę. W międzyczasie jak kroicie, możecie też sobie wstawić w czajniku wodę, żeby Wam się zagotowała, dlatego że będziemy wrzątkiem zalewać, w sumie wrzątkiem, gorącą wodą będziemy zalewać makaron ryżowy, ale to na spokojnie zaraz wszystko Wam pokażę. Teraz posiekamy sobie imbir. Imbir siekamy sobie dość drobno, żeby no, było czuć aromat imbiru w daniu, ale żeby on nam nie zgrzytał, bo większość tych rzeczy, które dzisiaj mamy, będziemy wrzucać na patelnię, nie będziemy ich mm, podsmażać na tak bardzo mocno, żeby były mięciutkie, tylko zostaną nam lekko al dente, a nie chciałbym, żeby imbir nam chrupał w tym daniu. Jak widzicie, drobno siekam ten imbir. E, tak naprawdę na imbiru użyjecie tyle, ile będziecie uważali za słuszne. Jak bardzo lubicie, żeby Wam imbir przebijał w daniu, to dacie go więcej, aczkolwiek to nie może być go też za mało, bo musi być wyczuwalny w tym daniu. Jego aromat przede wszystkim, bo jak wrzucicie go na patelnię, on troszkę dostanie temperatury, to super pachnie. Zaraz wszystko będziemy po kolei robić. Dobra, imbir jest. Przesuwamy go. Następnie bierzemy się za marchewkę. Marchewkę sobie kroję w pół plastry. Nie chcę w plastry, w pół plastry będzie wyglądać fajniej. W plastry mam pora, więc teraz będą pół plastry, więc sobie kroimy na szybciutko. Ok, marchewka też już jest, więc na bok.
Kiełki zostawiam w takiej postaci, jakiej mam. Ja dzisiaj używam kiełków grochu, takie miałem w lodówce, więc takie wykorzystuję. Jest to danie troszkę, powiedzmy, kuchni azjatyckiej, więc genialnie będą się sprawdzały kiełki fasoli mung. Jeżeli nie macie ich, albo nie macie tych z groszku, możecie wziąć dowolnie inne każde. Ważne, żeby były zielone i ważne, żeby były świeże. Je będziemy dodawać na końcu dania. Teraz musimy pokroić sobie w kostkę fileta. Filetę kroimy sobie w drobną kostkę, żeby nam szybko doszedł, bo chodzi o to, żeby to danie naprawdę w piętnaście minut na patelni już było gotowe. Więc kroimy sobie go naprawdę drobno. Ok, fileta już kończymy. Mamy wszystko, co jest potrzebne do pokrojenia, pokrojone. Tego nóż już nam nie będzie potrzebny, ja sobie go tutaj odłożę, żeby mi nie przeszkadzał. I teraz tak, yy, przede wszystkim musimy teraz sobie dobrze rozgrzać patelnię, żeby to szybko nam wszystko szło. Więc na patelnię dodajemy odrobinę oleju, ale tylko odrobinę, żeby ten kurczak nam się nie palił, żeby nam się podsmażył, bo on wchodzi jako pierwszy na naszą patelnię. Zaraz zobaczycie, rozgrzewamy sobie patelnię. Wlewamy około tak łyżka, dwie łyżki oleju. Olej się rozgrzewa na patelni, więc w międzyczasie teraz weźmiemy sobie nasz makaron ryżowy, przełożymy do naczynia. Ja użyję tutaj naczynia żaroodpornego i zalewam go gorącą wodą. Dobra, makaron mamy zalany, ja sobie go odstawię na bok na razie, żeby nam nie przeszkadzał. Nasz olej też się rozgrzał, więc na pierwsze na ruszt, tak jak mówiłem wcześniej, wchodzi kurczak. Więc będziemy teraz go smażyć. Podsmażamy naszego kurczaka, już będzie gotowy. Cały czas go mieszamy, żeby się nie przypalał, bo mamy małą ilość oleju, więc musimy go cały czas pod mieszać. Widzicie, że szybko robi się biały, więc szybko się smaży. Dosłownie dwie minutki, trzy to jest maksymalnie, ile potrzebujemy na usmażenie tego kurczaka. Nasz kurczak jak będzie już cały biały, wtedy będziemy wrzucać kolejne składniki. Kolejnym składnikiem będzie por, więc przerzucamy sobie go na patelnię. Pora przesmażamy dosłownie minutkę, może półtorej, bo tak jak wspomniałem, wszystko dzieje się tutaj dość szybko. Więc przesmażamy go tylko chwilę. Ok, następnie będziemy dodawać na patelnię marchewkę.
Teraz wszystko przesmażamy około dwie trzy minutki. Cały czas mieszamy, żeby tutaj nic się nie przypaliło. Pamiętajcie, że praktycznie nie mamy tutaj oleju, więc cały czas mieszamy. I ogień, jeżeli pracujecie na, na kuchence gazowej, to ogień musi być średni, nie może być za mocny. Może, musi się smażyć, ale nie może się aż tak mocno smażyć, żeby nam się raz, że nie dymiło, a dwa, żeby też nic nam się nie przypalało. dwie trzy minutki ja tutaj będę cały czas mieszał i za chwilę będziemy dodawać kolejne składniki. Ok, dwie minutki minęły, teraz ostatni składnik, który kroiliśmy, jest nim imbir, więc od razu będziemy go przerzucać. Teraz na imbir doda nam duże, dużo aromatu, ale, że tak powiem, doda też trochę pikanterii, bo on jednak w smaku ma taki troszkę pikantny, jest taki trochę pikantny, więc teraz dodajemy imbir. Delikatnie podsmażamy z tym imbirem, ale już dosłownie tylko przez chwilę, dlatego żeby imbir uwolnił nam tylko zapach. Za chwilę dodamy resztę składników. Będzie nam potrzebny sos sojowy, najlepiej ciemny. Za chwilę będziemy dodawać około dwóch łyżek. Tylko poczekamy, aż to chwilkę nam się podsmaży z tym imbirem. Ale pachnie już rewelacyjnie, czuć już, czuć już imbir, czuć por, nawet czuć taki lekko słodkawy zapach marchewki. Po prostu genialnie to wygląda też kolorowo na naszym talerzu. Już naprawdę jesteśmy na finiszu, więc myślę, że samo przygotowanie do skrojenia zajmie nam mniej niż piętnaście minut. Teraz jak już to wszystko nam się podsmażyło, ja zmniejszam sobie na chwilę ogień. Dodaję teraz sobie sos sojowy. Sosu sojowego dodaję sobie dwie łyżki. I wszystko teraz razem z tym sosem sojowym mieszamy. Sos sojowy też doda nam aromatu i smaku. Nie dodajemy żadnych innych przypraw. Tutaj sos sojowy jest naszą jedyną przyprawą, którą dodajemy. Resztę zrobi imbir, zrobi marchewka, zrobi por, zrobią potem świeże kiełki. Teraz to wszystko nam się podsmaża. Ja sobie tylko ogarnę tutaj troszkę stanowisko. Ściągnę deskę i za chwilę do Was wracam. Ok, cały czas podsmażamy nasze danie. Teraz troszkę zmniejszę ogień, będę przekładał nasz makaron, który już sobie namógł, jest w tej ciepłej wodzie, po prostu nam się lekko tak jakby podgotował, więc nie będzie twardy, będzie jeszcze lekko, powinien być jeszcze troszeczkę al dente, ale on za chwilę dojdzie do naszej patelni. Zmniejszyłem sobie teraz ogień, żeby go na spokojnie sobie poprzerzucać. I teraz spokojnie szczypcami przerzucę nasz makaron. Jeszcze do tego makaronu, jeżeli już go dorzucicie, z tej wody, która została po moczeniu makaronu, wlejcie taki jedną trzecią szklanki do naszej patelni, żeby też zrobił się taki lekki sosik i żeby ten makaron doszedł. Całość mieszamy.
Elegancko. Makaron już łapie kolor też od naszego sosu sojowego, więc nie jest już taki biały. Wszystko się podsmaża, pachnie genialnie. Czuć naprawdę wyraziście ten imbir. Czuć też lekko właśnie sos sojowy, więc to jest to, o co, o co mi chodziło. Kurczak też wygląda super, bo pokrył się tym sosem. W ogóle wszystko pokryło się tym sosem, więc jest bardzo ładny kolor. Teraz wszystko mieszamy i podsmażamy jeszcze około dwie trzy minuty, ale ciągle mieszając, nawet dwie myślę, to będzie wystarczająco, dlatego że makaron, żeby nie po prostu on się nie rozgotował, on ma tylko lekko dojść, bo było al dente i za chwilę wszystko będziemy wykładać. Ok, myślę, że nasz makaron już doszedł, więc wyłączam sobie ogień. Daję chwilę odpocząć, a przygotuję sobie w ten czas talerz. Wszystko wykładam na talerz, przede wszystkim nasz makaron, on wyjdzie jako pierwszy. I reszta składników, czyli kurczak i warzywa na górę. Postaram się to tak ułożyć. Elegancko pachnie ten imbir, po prostu już mi burczy w brzuchu. Ok, wygląda to super. I taką kropeczką nad i jest właśnie coś zielonego. Czyli w tym przypadku kiełki tu są yy, grochu. Kładę je leciutko tutaj na górę i mamy gotowe danie. Super, wygląda rewelacyjnie. Pachnie rewelacyjnie. Nie wiem tak naprawdę, czy piętnaście minut to było dobre stwierdzenie. Wydaje mi się, że zrobiliśmy to szybciej. Wydaje mi się, że piętnaście minut zajęło nam całe danie, w sensie razem z krojeniem. Samo przygotowanie go na patelni, no myślę, że osiem dziewięć minut to jest maks. Obiad jest bardzo szybki, jest bardzo smaczny. Przede wszystkim no, jest to super alternatywa dla makaronu, makaron ryżowy. Jednak jest lepszy, ma przede wszystkim mniej kalorii, więc to wygląda idealnie. No i przede wszystkim, wiecie co, moim zdaniem makaron ryżowy jest lepszy do takich potraw, że tak powiem, z azjatycką nutą. Ale wy dajcie znać w komentarzach, czy w ogóle jecie makaron ryżowy i czy w ogóle wam smakowało to danie. No jeżeli oczywiście przepis wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. No a my niebawem widzimy się z kolejnym przepisem, także trzymajcie się, cześć!